Cześć, z tej strony Mejos, zapraszam na kolejny odcinek Let's Play Final Fantasy. Dzisiaj pokonamy Lisza, pierwszego z czterech, nazwijmy to żywiołaków. Po angielsku nazywają się oni Fiends. <clears throat> I Lich jest fiendem albo żywiołakiem ziemi. <clears throat> Przepraszam. Zaś nas zatruli. Magowi przydał, wow, się leczenie. Tu, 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 tu. No to nie potrzebujesz. Okej, idziemy dalej. Droga jest dość prosta, bo wystarczy okrążyć tu tą <clears throat> ścianę po środku planszy, skierować się w lewo i już tutaj są drzwi. A oczywiście zaatakuje nas najpierw wyżynny gigant, ale okej. Przed walką z Liczem założymy naszemu wojownikowi Runeblade'a, ponieważ Witch jest magiem, a Runeblade dobrze sprawdza się przeciwko magom. Who speaks to me? Pojawia się czarna kreatura. I am the one that feeds on the power of soil and rock. I shall not be disturbed by mortal man. I am the Lich, a fiend of earth. Okej, także nasz pierwszy prawdziwy boss. <clears throat> Jest on dość potężny jak na ten etap gry. Posiada dużo czarów ofensywnych drugiego poziomu, takiego jak Fira, Blizzara, Thundara. Także potrafi napsuć dużo krwi, ale jest podatny na ogień i Dia.
A także na nasz Runeblade. Dlatego oni będą atakować, nasz biały mag użyje Dia, ponieważ zrobiłem gafę i zamiast Diary wziąłem Life, nie wiem po co, skoro zapomniałem, że tutaj w tej wersji są Phoenix Downy, więc ten czar jest nieprzydatny. A mag używa najwyższego czaru ognistego, czyli Firagi. Licz ma 1200 życia, także trochę nam zajmie zabicie go. <clears throat> Wydaje mi się, że powinienem wzmocnić naszych wojowników. Temper. Haste. Najlepszą taktyką na niego jest po prostu wykończyć go czarami ognistymi i atakami. O, proszę, 300. <clears throat> No, przeżyliśmy, na szczęście. Użyjmy Hilary, podleczymy wszystkich. <clears throat> A ty użyj Firagi. A, albo nie. No, także nie jest on jakoś strasznie trudny, ale jeżeli nasze postacie nie są na dość wysokim levelu, to może nas zabić jednym atakiem z swoich czarów. 3000 doświadczenia, więc od razu dostaliśmy level. I teraz krótka cutscenka, powiedzmy. Kiedy to nasi wojownicy odnawiają moc kryształu ziemi. Jej, wszyscy się cieszą. <clears throat> Tak, Earthling Shrine jest to <clears throat> dungeon nieobowiązkowy, bonusowy. Można tam znaleźć parę ciekawych przedmiotów, ale jest dużo silnych bossów, także ja się na razie tam wybierać nie będę.
Tymczasem stając tutaj, przeniesiemy się na mapę świata. Także fajnie, że przynajmniej nie musimy wracać na piechotę stamtąd. Podleczmy się. Leczę się potionem, nie antidotem, ale okej. Okej. Naszym kolejnym celem jest... O, tak się ruszało. Jesteśmy tu. Tu jest nasz statek, więc musimy wrócić do naszego statku i udać się do tego oto portu i do tego oto miasta w następnej kolejności. Dlatego przed nami niemała podróż. Ja zrobię krótkie cięcie i spotkamy się przy statku. Ok, jesteśmy już przy statku, a więc wsiadamy i rozpoczynamy naszą podróż. Mniej więcej cały czas w lewo. Wszystkie napotkane potwory nie powinny stanowić dużego zagrożenia. <clears throat> Ponieważ jesteśmy trochę OP, jak na ten moment gry. O, tu. Dobra, już się bałem, że zabłądziłem. I... Swoją drogą bardzo ciekawie to wygląda. Taki półksiężyc. O, mamy nowego przeciwnika. Ankheg. Au. W tym miejscu już będzie Dużo nowych przeciwników, ponieważ weszliśmy do tak jakby nowej lokacji. Jeżeli wejdziemy w nasz bestiariusz, to dowiemy się więcej. O, jest też Bukanir, który zaatakował nas na tym statku. Gdzie jesteś? O, jest Licz. Widzicie, ma 1200 HP. No, jest odporny na lód, zamienienie w kamień, paraliż. <laughs> Wszystko. I Angek. 222 HP. Dużo expa, nawet dużo kasy. Nie ma <clears throat> żadnych resistów, ani weakness, ani słabości. Okej, ale wchodzimy do tego to miasta. <clears throat> Cresent Lake. Pierw przydałoby się mi uzupełnić potiony. Zostało mi ich tylko 50. A czasami nie wolę oszczędzać punkty many na leczenie i użyć potionów. A, czy jest tu coś lepszego dla nas? Mithril Gloves. Okej. <clears throat> Okay. To jest dobre ulepszenie. Sell. Mithril Steel Gloves. Mithril Shield, bo jest gorsza. Staff też nam chyba już nie przyda. Okej. <clears throat> Broń. Mithril Sword. Mithril Axe. A, zostanę przy tym, co mam. Czary. Stone'a, Exit, Protera i Invisa. Party Evasion, Party Defense. Najbardziej mi zależy na Exit, ale do tego potrzebna nam jest ulepszona klasa naszych postaci. Dlatego z białymi czarami się wstrzymam na razie. Ale tu na pewno Fandaga, Quake, Def nie do końca, bo ma małą szansę na trafienie. I stun też. Po co kogoś stunować, jak można go zabić? Dlatego Tak, i wszyscy pewnie myśleliście, no dobra, ale po co tu przyszliśmy? Otóż właśnie po to. Jeden z tych 12 kolesi ma dla nas łódkę. 12 Sage we are, guided to this land by the stars and prophecy. Four great crystals exist in this world. The light that once shone with them is now lost. The four fiends of chaos block the power of the crystal, claiming it as their own. Fire, earth, water and wind. These are the four forces that make up our world. The four forces emanate from the altars scattered through the world. Defeat the fiends that have taken root there and lift up the crystals you carry to the altar. No właśnie, the crystal will shine once more. Oni nam mówią różne takie ciekawostki na temat tych element. Powiem, będę ich nazywać elementami, fiendami. <clears throat> Ten pan właśnie nam powiedział, że musimy pokonać wszystkich czterech, aby odnowić wszystkie cztery kryształy, które ze sobą nosimy. Jak zobaczycie tutaj na dole, jeden z tych kryształów czterech jest teraz taki świecący się. To znaczy, że kryształ ten został już odnowiony. Nie pamiętam, który z tych panów ma dla nas łódkę, dlatego muszę porozmawiać ze wszystkimi. Dajcie mi znać, czy chcecie, abym czytał wypowiedzi i tłumaczył je jednocześnie, czy po prostu zostawić je, żebyście sobie sami je przeczytali i przetłumaczyli. Bo <laughs> nie wiem. Ja mogę to robić, mi to nie przeszkadza, ale komuś może się nie podobać sposób, w jaki ja czytam, albo mój akcent, albo cokolwiek. O! Ten oto pan dał nam kanoę, czyli łódkę. Dzięki temu możemy teraz pływać, czyli przemieszczać się po płytkich wodach, czyli rzekach i jeziorach. I am Lucan, I see. Okej.
Szybki sposób, żeby wydostać się stąd, jest po prostu taki. <laughs> I teraz zobaczycie, możemy pływać po płytkich wodach. Co nie oznacza, że nie będą nas tam atakowały potwory. Oczywiście, że będą <laughs> i to wodne. Okej. Nasz kolejną... O. Naszym kolejnym celem jest zapewne wulkan. Dobra. <clears throat> W tym odcinku to będzie na tyle. Ja się już z wami żegnam.